Moi drodzy, witam serdecznie w kolejnym naszym odcinku. No dzisiaj powiedzmy będzie bardziej taki cytat, który odnosił się stricte tam do sportu, do takiego treningu siłowego, ale myślę, że warto posłuchać, bo jest bardzo ciekawy. A będzie on pochodził z książki Encyklopedia Undergroundowego Treningu Siłowo-Kondycyjnego autorstwa Zacha Evena Asha. No i posłuchajcie tutaj tego cytatu. Nadszedł wreszcie szczęśliwy dzień, w którym moja postawa się zmieniła. Jak to mówią, nic nie dzieje się bez przyczyny. I to też była karma, nie ma wątpliwości. Słuchałem wywiadu radiowego z trenerem, który opowiadał, dlaczego zapaśnicy z Iowa, Ohio, Pensylwanii i innych typowo rolniczych regionów tak często pokonują swoich rywali. Powód jest taki, wyjaśnił, że pracują fizycznie na farmach, rąbią drewno, rzucają balami siana, dźwigają ciężkie wory karmy dla zwierząt, pchają taczki, a czasem i przyczepy. Podobno każdy taki osiłek ze wsi ma w garażu zaimprowizowaną małą siłownię z liną do podciągania się i jakimiś podstawowymi ciężarami. No moi drodzy, to takie bardzo ciekawe, bo ktoś by mógł sobie teraz pomyśleć, no to ja już rzucam, nie wiem, jak ktoś sport jakiś uprawia, jakikolwiek, czy to siłowy, czy po prostu dla siebie, bo yy, chce mieć więcej siły, no to ja mam rzucić tą całą siłownię i co iść robić fizycznie. No oczywiście, że takiej potrzeby nie ma, aczkolwiek jeżeli jest taka okazja, jeżeli, nie wiem, mieszkasz w mieście, masz gdzieś rodzinę na wsi, no to czasami myślę warto, ale tak wracając już do tutaj rozważań, no myślę w kontekście takiego treningu, głównie siłowego, no to to pokazuje, że warto tutaj wykonywać ćwiczenia takie wielostawowe, bo tak jakby nie patrzeć, to one taką budują nam powiedzmy siłę użyteczną, przydatną, bo jeżeli, nie wiem, tak samo wyobraźmy sobie, jak nie wiem, robimy jakieś przemeblowanie lub cokolwiek przenosimy, no to nie tylko jak coś podnosimy z ziemi, no to tak naprawdę nie pracują nam same nogi czy same ręce, no ale, ale nasze ciało musi jakoś ze sobą współgrać. No i tak właśnie tutaj myślę to pokazuje, jakie są użyteczne te ćwiczenia wielostawowe, tak jak tutaj w cytacie, że tam na wsi właśnie dużo się pracuje fizycznie, no i przez to ma się właśnie taką siłę użyteczną. No i myślę, że też warto właśnie robić ćwiczenia takie powiedzmy, latać czasami różne jakieś takie sprawnościowe, żeby też kształtować właśnie taką siłę trening siłowo-wytrzymałościowy, no bo to jest po prostu użyteczne. A myślę poza jakby taką aspektem tutaj fizycznym, no to myślę, że to już tak od siebie dodam tylko, że każda jakaś taka właśnie aktywność no też pomaga w innych dziedzinach, lepiej, żeby lepiej funkcjonować, nawet jak ktoś powiedzmy ma pracę siedzącą, no to i dla, dla zdrowia jest dobrze spędzić ten czas aktywnie. Chociaż ciekawostką jest to, że gdzieś, że ponoć, nie wiem, czy to są dane sprawdzone, jak się mylę, to można mnie poprawić, ale że również i szachiści bardzo dużo czasu właśnie spędzają na treningu siłowym, że nawet chyba połowę swoich treningów, jeszcze raz powtarzam, nie wiem, czy to jest prawda, no ale myślę, że jest coś w tym, że jednak właśnie to jest też dla głowy bardzo dobre, żeby nie tylko właśnie jakby w sposób taki trenować właśnie umysłowo, jeżeli chodzi o szachy, ale też właśnie troszkę fizycznie. To też bardzo jakby pomaga, to tak bardzo jakby oczyszcza głowę. No więc co, do, do tego Wam życzę, żebyście właśnie tutaj, nie wiem, dbali o siebie, o swoje zdrowie, no bo zdrowie jest, jakby nie patrzeć, jest jedno, drugiego nie będziemy mieli, no i jak już, nie wiem, coś ćwiczycie, no to ćwiczcie mądrze, tam nie, nie rzucajcie się niepotrzebnie na zbyt duże ciężary. No ja Wam życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym odcinku.